Dobry wieczór, Weronika Zając, Świat Gwiazd. Wraz ze mną pani Grażyna Szapołowska. Witam serdecznie.
Witam pani Mo- Weroniko. Moja babcia nazywała się, jedna z babci nazywała się Weronika. Jest to jedno z najpiękniejszych imion.
O, no faktycznie, dziękuję bardzo w takim razie. Spotykamy się dzisiaj z racji premiery Każdy wie lepiej. Co mogłaby pani powiedzieć o swojej roli?
To trzeba zobaczyć.
Mhm. Ale to jest tak, że chciałabym tak troszeczkę zdradzić naszym widzom, po prostu, żeby chętnie przyszli do kina.
No, no, no wie pani, jest mi ciężko mówić o roli, bo ja nie lubię rozmawiać o roli, nie lubię oglądać siebie w, w, w kinie. Ale był, jest to rodzaj komedii takiej rodzinnej. I staraliśmy się z Andrzejem Sewerynem zagrać fajnie małżeństwo, które oczywiście ma swoje słabe punkty, mocniejsze punkty. No i tak po prostu.
Jak to w życiu, prawda? E, wie pani co, tylko jak pani na przykład ogląda właśnie produkcję ze swoim udziałem, tak jak pani wspomniała, że pani nie lubi za bardzo, że to panią może, nie wiem, jakoś onieśmiela. Jak to wygląda?
Nie lubię, najbardziej lubię proces twórczy, a potem już nie mam na to wpływu, ponieważ w ręce montażysty i reżysera się dostaje materiał i producenta, i czasem dystrybutora. Więc jak gdyby finalny efekt mniej mnie interesuje, bo nie mam na niego wpływu. Gdybym sama reżyserowała, to by mnie interesowało.
Jaka rola aktorska była dla pani największym wyzwaniem?
Tabu Andrzeja Barańskiego. Jest to film w tej chwili już po rekonstrukcji. Przepiękny, przepiękna epopeja taka poezyjna. Tam grał pan Gosztyła ze mną wówczas. I oglądałam ten film chyba pół roku temu właśnie po re- rekonstrukcji. Powiem pani, że mm, ten film miałby szansę właśnie na bardzo wiele nagród. On powstawał w okresie kina moralnego niepokoju, a jest to zupełnie odbiegający film, bo jest to film pełen poezji, mówiący o samotnym... Bronisław Pawlik tam jeszcze zagrał ze mną, już nieżyjący nasz wspaniały aktor. I to był dla mnie bardzo ważny film, dlatego że tam jest taka scena ważna, kiedy podczas kąpieli, która mnie bardzo dużo kosztowała, ale która bardzo dużo wnosi do tego filmu. I w tej scenie kąpieli odkrywam, że moja córka jest w ciąży, bo ona nago ją kąpie. No i właściwie ta scena była powodem robienia tego filmu dla mnie, ale nie tylko. Dlatego, że z Andrzejem Barańskim się znaliśmy wcześniej i jest to wybitny poeta, malarz filmu.
Bo właśnie w życiu aktora, aktorki jest bardzo dużo wyzwań, jest dużo niewygodnych produkcji, a szczerze mówiąc, myślałam, że może pani właśnie powie, że takie wyzwanie to było też granie w trzystu sześćdziesięciu pięciu dniach. Jak w ogóle pani wspomina pracę przy tej produkcji?
Ja nie pamiętam. Nie.
Że to już tak dawno było, że pani nie pamięta?
No nie pamiętam, był jeden dzień zdjęciowy. Miałam ładną sukienkę na sobie. Spędziłam miły dzień e, z Tomkiem Stockingerem, który grał mojego męża. Dookoła jacyś ludzie coś mówili, ale do mnie to nie docierało specjalnie. Nie za bardzo wiedziałam, o co chodzi w tym filmie. No i tak.
A z jakiego powodu nie mogliśmy pani zobaczyć w drugiej części tego filmu? Będzie jeszcze trzecia, ale właśnie w drugiej już pani nie widzieliśmy.
Bo widziałam pierwszą.
Okej, czyli po prostu już nie chciała pani kontynuować.
No to trudne wyzwanie, powiedziałabym.
A ogląda pani może drugą część właśnie z panią Ewą e, Kasprzyk?
Niestety nie.
No kurczę, właśnie chciałam zapytać, jak sobie pani okiem, pani Ewa poradziła właśnie w tej roli.
Ewa na pewno poradzi sobie doskonale. Jest to bardzo zdolna, przepiękna kobieta z jeszcze większym poczuciem humoru niż mój. Także myślę, że, że Ewa zdała egzamin. To był, to, to, te zdjęcia były podczas kowida kręcone i wiem, że to na pewno zachęcało, żeby wyjechać do Italii i tam, tam grać ten film. To była bardzo zachęcająca propozycja pod tym względem.
Pod kątem widoków i lokalizacji, prawda? Bo takiej mini wakacje troszeczkę, ale jednak praca.
No nie, ja spędziłam bardzo dużo czasu w Italii w swoim życiu. Nakręciłam tam około siedmiu filmów. Dostałam tam bardzo wysokie nagrody. Jest taka jedna bardzo wyróżniająca się nagroda Ennio Flaiano, którą przyznają za wybitne kreacje. Więc mnie się udało, no ale to były lata dziewięćdziesiąte, to pani jeszcze się nie urodziła. Pani Weroniko.
Trafne spostrzeżenie.
Dobrze, kończymy, dobrze?
To jeszcze mam ostatnie pytanie w takim razie, e, bo widziałam właśnie dużo pani pięknych zdjęć z wakacji, dużo portali plotkarskich się o tym rozpisuje. Jaki jest sekret pani urody i pani świetnej formy?
Jaki jest zakres?
Sekret.
Sekret jaki mój jest. Nie mam sekretów specjalnie, bo gdybym miała, to bym tu nie przyszła. <laughs>
Czyli w dalszym ciągu bardzo taka enigmatyczna odpowiedź. Nie dowiemy się tego sekretu.
No, trzeba być dobrym człowiekiem, trzeba kochać zwierzęta i trzeba umieć pogodzić się ze światem, który ogarnia nas i w swoje kajdany skuwa. Trzeba się nie przejmować wszystkim. Trzeba życie traktować z poczuciem humoru, bo jest warte śmiechu.
No dobrze. I z tym akcentem zostawiamy was. Ze mną była pani Grażyna. Bardzo dziękuję za wywiad.
Ja dziękuję, Weroniczko.
I mam...
Życzę, życzę dalszych pięknych wywiadów.
Dziękuję bardzo i życzę pani jeszcze więcej sukcesów aktorskich.
Dziękuję bardzo.